O, już jesteście. Dziś opowiem wam o naszej szkole.
W 2004 roku Polska dołączyła do Unii Europejskiej. Od kiedy pamiętam, w naszej szkole obchodzimy Dzień Europejski 9 maja.
W naszej szkole dbamy o aktywność fizyczną.
W naszej szkole cenimy sztukę i patriotyzm.
Za co lubimy naszych nauczycieli?
Za to, że zawsze nam pomogą, gdy mamy problem.
Za to, że są mili i życzliwi.
W naszej szkole nawiązujemy przyjaźnie na dobre i na złe.
To są nasze ulubione miejsca w naszej szkole.